Tym, czego poszkodowany strażak najbardziej potrzebuje, jest powietrze. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć, co powinno znaleźć się w torbie, którą zabiera ze sobą rota asekuracyjna, idąc po poszkodowanego strażaka. Uczestnicy naszych szkoleń ze strażackiego survivalu wiedzą, że jednym z najważniejszych zadań roty asekuracyjnej jest dostarczenie poszkodowanemu strażakowi zapasowego źródła powietrza. Nawet jeśli ten nasz poszkodowany strażak ma jeszcze duży zapas, to nie wiemy, jak długo będzie trwała ewakuacja. Dlatego też rota asekuracyjna zawsze zabiera ze sobą dodatkowy aparat powietrzny. Do tej pory ćwicząc, zabieraliśmy ze sobą taki zwykły aparat powietrzny, taki sam, jakiego używa nasz poszkodowany strażak. Jednak chcemy Wam pokazać, jak wygląda taki zestaw dedykowany do tego typu działań. Torba taka zbudowana jest tak, że oprócz noszenia na ramieniu można ją ciągnąć po ziemi. Nawet po nierównej powierzchni można ją wciągać po elewacji budynku, ciągnąć po drabinie. Jeśli strażacy poruszają się nisko w warunkach zadymienia, to taka pozycja będzie dla nich najbezpieczniejsza i najwygodniejsza. Ta wzmocniona konstrukcja torby chroni nam butlę i chroni całą zawartość tego zestawu. Najważniejszym elementem tego zestawu jest oczywiście butla z powietrzem. My wybraliśmy butlę kompozytową, dlatego że jest dużo lżejsza od stalowej. Taki zespół, ewakuując poszkodowanego strażaka, będzie musiał go ciągnąć razem z tą torbą. Dlatego chcielibyśmy, żeby ten zestaw ważył jak najmniej. Pamiętajcie też, że butle kompozytowe mają większą pojemność niż butle stalowe. Dzięki temu mamy większy zapas zabieranego powietrza. Ta butla, którą my mamy w torbie, znajduje się w pokrowcu. Dzięki temu możemy ją wyjąć z tej torby i używać samodzielnie bez niej. Możemy użyć takiego zestawu na przykład do działań w studni. Do butli przykręcony jest reduktor z wężem, z manometrem i z gwizdkiem. Czołowi producenci sprzętu posiadają takie reduktory przeznaczone do tego typu zestawów. Nie jest to aparat powietrzny w świetle prawa, w związku z tym nie musi on posiadać świadectwa dopuszczenia. Podobnie jak jest to w przypadku aparatów ucieczkowych czy aparatów wężowych. Do reduktora przymocowany jest automat. Niestety w Polsce zdarza się często, że przy jednej akcji używane są aparaty powietrzne różnych typów i różnych producentów. Dlatego dobrze jest, żeby w waszej torbie znalazł się taki automat, jaki dominuje na waszym terenie działania. Jeśli znajdziecie poszkodowanego strażaka i okaże się, że ma on taką maskę jak automat, który posiadacie, to przepinacie mu automat do jego maski i zaczyna wtedy oddychać zewnętrznym źródłem powietrza, które mu dostarczyliście. Może się jednak zdarzyć, że nasz poszkodowany strażak ma na sobie maskę, która nie jest kompatybilna z tym automatem, który mamy w torbie. Może się też zdarzyć, że taki strażak wcześniej w panice zerwał maskę z twarzy, albo że to właśnie maska uległa awarii. Dlatego też w bocznej kieszeni naszej torby znajduje się kaptur ucieczkowy. Kaptur taki jest dopinany do reduktora i zakładany na głowę strażakowi. Wtedy ten strażak oddycha powietrzem właśnie przez ten kaptur.
Kaptur taki jest łatwy i szybki do założenia. Musicie jednak wiedzieć, że kaptur nie posiada automatu oddechowego. W związku z tym przepływ powietrza jest w nim stały. Oznacza to, że powietrze wydobywa się z niego niezależnie od tego, czy użytkownik robi w danym momencie wdech. O kapturach opowiemy więcej przy innej okazji. Dziś zapamiętajcie, że jest to ważny sprzęt, ale musi być używany odpowiedzialnie, będąc podłączonym do niezależnego źródła powietrza, jak w przypadku tego zestawu albo jak w aparacie ucieczkowym. Natomiast przypinanie tego kaptura ucieczkowego do naszego aparatu powietrznego może być w wielu sytuacjach niebezpieczne. Kieszenie w torbie służą do przenoszenia akcesoriów, które mogą się przydać do ewakuacji poszkodowanego strażaka. Umieściliśmy w nich między innymi dwie flary L E D owe. Możemy ich użyć na przykład do oznaczenia położenia samej torby, gdy musimy od niej odejść, na przykład żeby przeszukać jakieś niedostępne miejsce. Możemy nimi też oznaczyć poszkodowanego strażaka, jeśli będziemy musieli się wycofać i zostawić go, by oczekiwał na dojście kolejnej roty. W torbie znajduje się też sygnalizator bezruchu. Przy jego pomocy również możemy oznaczyć pozycję strażaka, który oddycha aparatem z torby. W czasie, gdy my będziemy musieli się wycofać, gdy będzie nam się kończyło powietrze, kolejna rota wysłana na podmianę będzie mogła go łatwiej odnaleźć. W torbie znajdują się też dwa zestawy strażaka, czyli taśmy o długości stu sześćdziesięciu centymetrów i karabinki. Posłużą nam one między innymi do zamocowania torby do poszkodowanego. O tym, jak używać takiej osobistej pętli z taśmy i karabinka, opowiem przy kolejnej okazji. Taśma taka jest zwinięta w krąg i sklejona papierową taśmą klejącą. Dzięki temu można ją szybko rozwinąć. Wsadziliśmy do torby też worek z cienką linką o średnicy sześciu milimetrów zakończonej karabinkami. Jest w kolorze umożliwiającym łatwą identyfikację. piętnaście metrów takiej linki może posłużyć do wciągnięcia torby na górę, przeciągnięcia przez przeszkodę, a nawet do ciągnięcia poszkodowanego przez trudny teren. W jednej z kieszeni znajduje się sekator. Służy do uwalniania zaplątanego strażaka. Przy jego pomocy możemy też przeciąć szelki noszaka, żeby szybko zdjąć aparat powietrzny z pleców poszkodowanego. Wybraliśmy tak zwany sekator kowadełkowy. Ma tylko jedno ostrze. W przeciwieństwie do sekatorów nożycowych, cięty materiał nie wejdzie nam pomiędzy ostrza. W torbie mamy też dwie opaski zaciskowe. My wybraliśmy opaski S O F w kolorze pomarańczowym. Naszym zdaniem nadadzą się najlepiej do zastosowania z tym zestawem. Chcemy, by każde miejsce, w którym może się ona znaleźć, zawierało taką opaskę. Chcemy nasycić nimi środowisko, tak aby widok opaski zaciskowej nie dziwił nikogo. W torbie mieszczą się też nosze płachtowe. Można je wyjąć bez rozpinania całej torby. Używa się ich inaczej niż do noszenia na nich poszkodowanych. Odpowiednio zastosowane takie nosze nadają się świetnie do ciągnięcia poszkodowanego po podłodze. Do takich noszy można dopiąć torbę z aparatem.
Więcej na temat tego zestawu, w szczególności na temat tego, jak go użyć, dowiecie się z naszego szkolenia Strażacki Survival poziom drugi. Jest ono w całości poświęcone ratowaniu strażaków przez strażaków. Udział w nim mogą wziąć osoby, które ukończyły wcześniej nasze szkolenie Strażacki Survival poziom pierwszy albo nasze wcześniejsze jednoetapowe szkolenie ze strażackiego survivalu. Pamiętajcie, że skład tej torby jest tylko naszą propozycją. Mamy nadzieję, że takie torby niedługo zaczną wchodzić na wyposażenie strażaków w całej Polsce. Wiemy już dzisiaj, że znajdują się one między innymi w Warszawie i na Śląsku. I wiemy też, że strażacy w tych miejscach mają pewne swoje przemyślenia na temat tego, co w tych torbach powinno się znaleźć.